Mateusz, kilka słów o swoim e, przeciwniku przeciwniku. To jest bardzo dobry przeciwnik. Uważam, że na ten etap kariery to dla mnie to duże wyzwanie. E, oczywiście z chęcią przyjąłem to wyzwanie. Bardzo ciężko trenuję tutaj w Berlinie. Myślę, że na to będę gotowy. I wydaje mi się, że wszystko wskazuje na to, że Widzisz jakieś słabe strony? Hmm, ciężko tak powiedzieć, jest to zawodnik naprawdę e, europejskiej czołówki. Nie ma może jakichś takich bardzo słabych stron, ale jako całokształt wydaje mi się, że powinienem go przełamać. I co dalej będzie? Jak przełomisz? Hmm. Na razie nie myślę co dalej. To jest dla mnie teraz bardzo ważna walka. Po tej walce będę się zastanawiał co dalej. Mam w koło siebie wspaniałych ludzi, którzy karierę prowadzą w sposób wymarzony i na pewno razem usiądziemy i wybierzemy dla mnie najlepszą opcję. Ile sparów i masz? Na razie tutaj głównie sparuję. Jest to bardzo dobry pięściarz obdarzony bardzo silnym uderzeniem i wydaje mi się, że to jest zawodnik też z Rosji, który ma też rosyjski styl, więc z nim na pewno będzie mi się dobrze przygotować do tego pojedynku. A nie sparygowałeś się z Edmundem Gerberem? Na tym zgrupowaniu jeszcze nie. Sparowałem też z Enrico. Yy, także myślę, że jeszcze, jeszcze mamy trochę czasu, to zobaczymy to wszystko. Co myślisz o walce Edmunda Gerbera z Derekem No Bardzo duże wyzwanie jest to dla Edmunda. Derek Cisoro jest już, yy, pomimo że nie był jeszcze ani mistrzem świata, ani mistrzem Europy, jest bardzo popularny. Bardzo dobrą walkę wyrównaną stoczył z Vitalijem Kiliczko. Dla Edmunda jest to olbrzymia szansa. Czy no, i wierzę, że z tego pojedynku i Edmund potrafi uderzyć i jeśli się skupi i skoncentruje to ma realne szanse przeciężyć. Jesteś zadowolony z pracy z Aureland Event? Jestem zadowolony, a nawet więcej. Zawsze, zawsze marzyłem mieć promotora, który, który że tak powiem, box traktuje bardzo poważnie, i, i czekałem, czekałem, i w końcu się zaczekałem. Także współpracujemy już przeszło półtora roku, i jakby więcej dla mnie robią, niż bym chciał. Także jak na razie jestem bardzo zadowolony. Dziękuję bardzo i powodzenia. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam wszystkich kibiców, oczywiście w Polsce, ale również tutaj w Niemczech. Trzymajcie za mnie kciuki, ja jestem dla Was, wszyscy dla mnie. Dziękuję.